Witajcie, mamy paskudną dziurę w zabezpieczeniach Linuxa. Odkrył ją pan Simon Margaritelli. Polega ona na tym, że można sobie na Linuxie i nie tylko na Linuxie, na różnych innych systemach wykonać Remote Code Execution, czyli można sobie wykonać kod zdalnie. Teraz problemem największym jest to, że attack vector jest to atak sieciowy, czyli dokonuje się go przez sieć, to jest punkt pierwszy. Teraz skomplikowanie tego ataku, czyli potrzebne narzędzia, tudzież umiejętności do jego wykonania są oznaczone jako low, czyli niskie. Potrzebne do tego wykonania tego ataku uprawnienia oznaczone są jako no one, czyli nie potrzebujemy żadnych uprawnień, ani użytkownika, ani też roota, by to wykonać. I teraz żadna pomoc ze strony użytkownika systemu nie jest do tego potrzebna. Problem polega na tym, że nie wiadomo za bardzo, których części problem dotyczy, bo dotyczy wielu części systemu, z tego co widać tutaj. Ja się tu będę na chwilę posiłkował tłumaczeniem na polski, gdyż ciężko mi się tłumaczy z angielskiego w locie. Problem ten dotyczy wszystkich systemów GNU Linux plus inne, więc również chodzi o BSD i tak dalej. Ujawniono to mniej więcej 3 tygodnie temu. Pełne ujawnienie nastąpiło 2 tygodnie temu, zgodnie z ustaleniami z deweloperami. Nadal nie przypisano kodu CVE do tego błędu, tudzież błędów, ponieważ tych kodów powinno być 3, 4, może nawet 6. Nadal nie działa na to żadna poprawka. Błąd potwierdza Canonical, Red Hat i inni duzi gracze. Dotkliwość tego błędu to 9,9 w stopniu do 10. Deweloperzy wciąż spierają się, które to aspekty problemu mają wpływ na bezpieczeństwo. Teraz pan pisze, że ostatnie 3 tygodnie spędził na jakby tropieniu tego błędu. Ja przejdę z powrotem na angielski. Tropieniu, koordynowaniu prac nad nim i raportowaniu tegoż błędu. I on został jedynie, on jest non-stop tylko jedynie przez deweloperów pouczany, gdyż ci nie są w stanie uwierzyć w to, jak gówniany kod napisali. No cóż. Dalej pisze, że pisanie o tym, czy domykanie tematu będzie dość zabawne, ponieważ ten błąd hasa sobie po Linuxach od ponad dekady i jest świetnym przykładem na to, jak nie podchodzić do kwestii Disclosure, czyli jakby otwartości, czy też jasności podchodzenia do swojego kodu i błędów. Człowiek pisze, że lubi pisać software i rozumie, że ktoś może bronić swojego kodu i swojej roboty, ale do wszystkich diabłów należałoby naprawiać bugi w swoim kodzie, tudzież software'ze, biorąc pod uwagę to, że twój kod działa na wszystkich możliwych dystrybucjach na całym świecie. Zamiast wysyłać inżynierów ze swojej firmy czy otoczenia, żeby tłumaczyli drania, który źle napisał kod. No fajnie. Pan mówi, że chce też dojaśnić, że jest pełen respektu i powiedzmy podziwu dla ludzi z Canonicala, którzy od samego początku próbują pomóc i być jakby mediatorem w sprawie od samego początku. I on w zasadzie nie rozumie, jakim cudem są w stanie jeszcze to wszystko ogarniać na chłodno i ze spokojem. Tu jest jeszcze duży artykuł na temat tego błędu, który Wam zostawię w linku do tego, co właśnie będę wysyłał na YouTube'a. Podsumowując, mamy do czynienia z błędem, który może doprowadzić do wykonania zdalnie złośliwego kodu na naszych komputerach. Nie mamy zielonego pojęcia na dzień dzisiejszy, jak się przed nim bronić. Atak wektor, czyli sposób ataku, to atak przez sieć. Skomplikowanie tego ataku jest żadne albo niskie. Potrzebne uprawnienia do wykonania ataku żadne, czyli nawet nie trzeba uprawnień zwykłego usera, a pomoc w wykonaniu ataku oczywiście nieświadoma użytkownika, który musi coś wykonać, żeby się ten atak udał, jest niepotrzebna, czyli żadna, a problem istnieje od 10 lat. Super. Cóż, potrzebujemy więcej ludzi o różowych włosach i 17 tysiącach płci w Linuxie, w społeczności, którzy piszą kod i zachowują się jak dzieci. Będziemy mieli dużo więcej takich problemów. Z tym Was teraz zostawiam i wypuszczam to na sieć. Linki dodaję do opisu.